Wspomnienia sprzed trzynastu lat. Warszawa, ulica Krasińskiego, róg Suzina. Pierwszego sierpnia pamiętnego roku czterdziestego czwartego o godzinie wpół do drugiej padły tu pierwsze strzały Powstania Warszawskiego. Tam, gdzie idzie teraz ta kobieta, szła przed trzynastu laty drużyna dywersyjna z transportem broni. Z tej kotlowni zabrano ukrytą broń. Tajny arsenał nie wpadł w ręce hitlerowców. Broń doczekała się dnia zemsty. Tędy, gdzie idą dzieci, przechodził patrol żandarmerii. Doszło do pierwszego starcia o trzy godziny przed wyznaczonym terminem. Pod tym oknem żandarm odbezpieczył granat. Pilnujący okna powstaniec położył go trupem. Stąd strzelał niemiecki C K M. Plutonowy Krysik Ostrowski zlikwidował cały patrol żandarmski. W rocznicę pierwszych powstańczych strzałów ufundowano tablicę ku czci poległych w żoliborskiej potyczce. W bieżącym roku ludność stolicy czci pamięć swych bojowników ze szczególnym pietyzmem. Kronika przedstawia trochę spóźnione, ale zawsze sympatyczne zdjęcia z pierwszego etapu podróży naszej delegacji festiwalowej. Gwiazdy z zespołu Śląsk z gwiazdorami teatru Bim Bom. Gwiazda z brodą to raczej kometa. Nasi sportowcy. Figwerówna w znakomitej formie. Rut. Janusz Sidlo. Czekamy na sukcesy. W Smoleńsku na peronie pierwsze serdeczne spotkania. Znamy to dobrze sprzed dwóch lat. Pamiętamy, ile przyjaźni zadzierzgnięto na warszawskim festiwalu. Na horyzoncie Moskwa. Uniwersytet na Leninowskich Wzgórzach góruje nad sylwetką miasta. Polaków witano z wyjątkową serdecznością. Wszyscy przyszli z kwiatami. Pierwszy rzut oka na Moskwę tonącą w girlandach i kwiatach. Następne migawki festiwalowe w kolejnych wydaniach Kroniki.
Nie, to nie Stadion Łużnicki w Moskwie, to Góra Świętej Anny na Śląsku. Ćwierć miliona widzów obserwuje koszmarną hałę narodową, czyli inscenizację Potopu według powieści Sienkiewicza. Tysiąc walecznych aktorów i Szwedzi z prawdziwymi brodami. Trzymaj się, Kmicic, bij kto w Boga wierzy, Lugo pod żebro Wołodyjoszczak. Rajtarzy szwedzcy szykują się do walki. Częstochowa w niebezpieczeństwie. Wojsko polskie i księża patrioci odpierają ataki szwedzkie w ramach Frontu Narodowego. Hapsu, braty, posłać im kulę do Kroćset! Ksiądz Kordecki na walach. Trup pada gęsto. Podwiki wynoszą rannych, konie kwiczą, szafa gra. Wszystko jak żywe. Towarzysz Zagloba rzuca bulawę pod nogi Janusza Radziwilla. Ludowy protest przeciwko łamaniu praworządności. Na koniec król Jan Kazimierz między wiernym ludem góralskim. Oj, górol ci ja górol. Oj, knociarz ci ja knociarz. Prawdziwy cyrk narodowy na dwadzieścia cztery fajery. Upał zdarza się tylko raz podczas całego sezonu urlopowego. To, co wyprawia w tym roku pogoda, wola o pomstę do nieba. Korzystając z rzadkich słonecznych dni, nasz operator wybrał się do Kazimierza, żeby zaprezentować widzom tamtejszą architekturę i co piękniejsze widoki. Rzeczywiście, aż chce się jechać. Pionierski zaciąg na wczasy do perły naszego renesansu Kazimierza nad Wisłą skupia przede wszystkim plastyków. W Ciechocinku natomiast przeważają muzycy. Zespół Filharmonii Warszawskiej przybył tu na wypoczynek, w zamian za to daje dla wczasowiczów koncerty. Skrzypek Filharmonii raz przynajmniej oddycha lepszym powietrzem niż w sali na ulicy Jasnej. Członkowie orkiestry nie mogą się ze sobą rozstać nawet przy intymnej fontannie. A po południu to się nazywa koncertowa gra. Instrumenty smyczkowe kontra instrumenty dęte. Wodiczko prowadzi atak. Pierwszy skrzypek strzela! Brawo! O, gdyby nasza orkiestra zawsze tak grała. Zaglądamy do Krynicy. Nie ma tu wprawdzie zagranicznych turystów z trzosikiem Davis, ale uzdrowisko jest przepełnione rodakami. Spotkaliśmy na spacerze Władysława Gomułkę z żoną. Pierwszy urlop od października. Dobrego wypoczynku.
Pomimo fatalnej pogody na jeziorze Goplo odbyły się wioślarskie Mistrzostwa Polski. Obserwujemy bieg czwórek kobiecych ze sternikiem. Nie zawiodła i tym razem sława wioślarek bydgoskich. W czasie trzy minuty pięćdziesiąt sekund osiemdziesiątych osada bydgoskiego kolejarza bezapelacyjnie wygrała wyścig. Ma ona już na swym koncie tytuł wicemistrza Europy. Skifowanie nie jest sensacją, jeżeli nie startuje kocerka, a tym razem tak się stało. Mimo to widzowie się nie nudzili. Na końcowych metrach mistrz A Z S Antkowiak wyprzedził faworyta zawodów Gałązkę. Najciekawszy był oczywiście bieg ósemek mężczyzn. Pierwsza osada C W K S Bydgoszcz, czołowy faworyt biegów zespołowych. Tym razem musiała zadowolić się drugim miejscem, chociaż przyszła zaledwie o dwie dziesiąte sekundy później. Zwycięstwo odniosła osada A Z S Wrocław. Podczas spotkania lekkoatletycznego Londyn-Nowy Jork na londyńskim stadionie White City padł fenomenalny wynik, który chłodną publiczność londyńską wprawił w szaleństwo. Biegacz angielski Ibbotson w biegu na jedną milę osiągnął trzy minuty pięćdziesiąt siedem i dwie dziesiąte sekundy. W biegu również brał udział nasz Lewandowski, numer siedemdziesiąt dwa. Na półmetku bieg jako piąty, na finiszu już jako trzeci, ale do mety przyszedł znów jako piąty. W pojedynku z Ibbotsonem to zupełnie niezła lokata. Ibbotson pobił rekord świata o zero przecinek osiem dziesiątych sekundy. Deszcze padają również na zachodzie, jakby się kto pytał. Jesteśmy w Hamburgu na międzynarodowych zawodach hipicznych, że też tym ludziom chce się moknąć. Paul Schockemöhle, zwycięzca zawodów, był jedynym zawodnikiem bez punktów karnych i jak na nasze niefachowe oko jeździł bardzo ładnie. Natomiast panna Elizade z Hiszpanii, dosiadająca konia pod tytułem Strzelec Alpejski, ukończyła bieg jako druga z ośmioma punktami karnymi. Pozostali jeźdźcy wykazali wyjątkową cierpliwość w przewracaniu przeszkód. Zwycięzca zawodów, dwudziestoletni Paul Schockemöhle. Kobiety, strzeżcie się! Na arenę wjeżdża toreador. Nie, nie, to nie opera Carmen, ale prawdziwa arena cyrkowa w Sewilli. Drażnienie byka to nie lada umiejętność. Prawdziwy entuzjazm pięknych kobiet wzbudza toreador dopiero w takiej pozycji.